Dzisiaj w mojej kuchni Grażyna Wolszczak, aktorka, producentka, działaczka społeczna, kobieta omnibus.
Tak jest. Tak.
Można by powiedzieć, nie wiem, jak ci na to wszystko starcza czas, a czy kucharka?
E, nie i właśnie liczę na to, że czegokolwiek się dzisiaj od ciebie nauczę.
Czy to ci w ogóle, ta, ta mieszanka, ta kombinacja coś ci mówi? Czy nos ci podpowiada, co będziemy tutaj gotować?
E, nie, nie wiem w ogóle, co to jest. Takie szara breja troszeczkę.
Nie, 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 nieładnie wygląda, ale jest pyszne, gwarantuję.
E, e, dobra.
<laughs> Słuchaj, kierunek Izrael. Jedziemy do Izraela. Byłaś w Izraelu kiedykolwiek?
Byłam dawno temu y, i tęsknię.
No widzisz, no to ja tę tęsknotę dzisiaj trochę postaram się w tobie nawet jeszcze podkręcić, bo zrobimy sobie izraelską, taką bliskowschodnią ucztę.
No. Dobra.
Na początek będziemy skręcać humus.
Mhm.
Ja nigdy nie, nie jestem w stanie zrozumieć, dlaczego ludzie kupują humus w supermarkecie, kiedy to jest tak proste.
Ja kupuję! A!
A, to widzisz, to dzisiaj, to dzisiaj skończysz z tymi złymi nawykami, dlatego że zrobimy, i zobaczysz, że to się robi w trzy minuty dosłownie.
<laughs> Dobra.
Oprócz tego zrobimy izraelskie mielone, takie bliskowschodnie mielone, czyli kuftę, kuftę z jagnięciny, e, kuskus z migdałami, z miętą, z żurawiną.
Okej. Okej. Dobra.
I do tego, żeby było jeszcze zdrowo i witaminowo, zrobimy sobie sałatkę izraelską.
Dobrze.
I to wszystko zjemy później.
Dobra.
Więc zaczynamy od humusu, a Tobie, Grażyna, powierzę bardzo odpowiedzialne zadanie, mianowicie będziesz musiała przekroić tę cytrynę na pół.
Tak. Dobrze. Wszerz.
<laughs> Damy radę, tak. Tajemnica pysznego, takiego puszystego, jedwabistego humusu polega tak naprawdę na tym, żeby dodać dużą ilość tahini, czyli pasty sezamowej.
Aha.
I zaczynamy od tego, moja droga, że do tego tahini dorzucamy jeden cały ząbek czosnku, solimy, zamykamy ten interes.
Aha.
I jeszcze jeden składnik, który nadaje humusowi ten taki charakterystyczny, taki orientalny smak, czyli kumin, łyżeczka kuminu, zwanego inaczej kminem rzymskim. Dobra. O, i widzisz, e, tahini już tak odrobinę zgęstniała, jest tak bardziej konsystencji masła orzechowego. Podobno sekret tego fantastycznego, jedwabistego humusu tkwi w tym, żeby dolać lodowatą wodę.
A jakby była ciepła,
A jakby była ciepła, to już po ptakach, proszę pani, to nie zadziała.
to nie zadziała.
I widzisz, co się zadziało teraz?
Kolor zmienia.
Zmienił kolor. Taki trochę piasek, piasek pustyni się zrobił i zgęstniał.
I zgęstniał. Ale numer.
I teraz dodajemy cieciorkę. To jest puszka cieciorki, mniej więcej.
Ciecierzyca. Cieciorka to jest samica cietrzewia. Nie wiem, czy wiesz. Jest.
Samica czego? <laughs> To może ja się czegoś dowiem.
Cietrzewia.
A co to jest cietrzew?
To jest taki ptak. Taki ptak, taki coś a la indyk, ale trochę inny.
Ojej. Czyli nie dodajemy, brońcie Panie Boże, samicy, samicy cietrzewia, tylko dodajemy ciecierzycę.
Cieciorki.
<laughs> Wiesz, lekcja, lekcja gotowania, lekcja biologii.
Jest.
Zawsze się do czegoś przyda. E, czyli tak, ciecierzyca, mm, e, cytryna, bardzo proszę, Grażyno, podkuchenna moja droga, piękna, tak?
Dobra. Proszę uprzejmie, mogę? Całą wyciskamy?
Albo wiesz co, ta, tak, żeby nie, nie weszły pestki, to ja zawsze przepuszczam przez ręce.
Żeby właśnie. Ale całą, czy pół wystarczy?
Zaraz sobie spróbujemy, bo dobry kucharz to jest taki, który cały czas próbuje.
Dobra. Dam ci podać.
Oliwa z oliwek, tak na oko ze sto mililitrów.
Mhm.
Nie boimy się oliwy z oliwek, bo to jest samo zdrowie, jak wiadomo. Tak?
Si?
Dobrze mówię?
Tak.
No. Dobra, zobaczymy, co nam tutaj wyszło. Czy dla Ciebie to jest ok? Spróbuj. Ja bym tam jeszcze chyba trochę czosnku dodała. Co Ty na to?
Jest rewelacyjny. Dawaj czosnku.
Da, moja krew. <laughs>
Próbujemy?
Madame?
<laughs>
Proszę, jurorka. <laughs>
O Jezus, jakie dobre.
Dałyśmy radę? Dałyśmy radę.
Mm.
Do miksera przełóż tahini, dodaj jeden ząbek czosnku, sól, kumin. Miksuj przez około jedną minutę. Następnie powoli stróżkami dodaj lodowatą wodę i miksuj, aż całość nabierze satynowej, lekko puszystej konsystencji. Dodaj odsączoną i przelaną wodą cieciorkę, sok z cytryny, oliwę i miksuj przez kolejne dwie minuty. Spróbuj ewentualnie dodaj drugi, trzeci, czwarty, jak chcesz, ząbek czosnku. Na tym etapie reguluj gęstość humusu, dodając do niego ewentualnie trochę lodowatej wody. No to robimy, Grażyno, mielone. <laughs> Kotlety mielone.
Ale, ale to, to nie jest wieprzowina.
To jest, to jest jagnięcina. Nie, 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 uchowaj Boże. To jest jagnięcina.
Jagnięcina, dobra.
Ja nie wiem, czy zauważyłeś, że właściwie każdy kraj, każdy naród ma swoje mielone. Köttbullar, szwedzkie. Nie wiem, czy jadasz czasami.
Aha. To jak to się wymawia?
Köttbullar. Köttbullar.
Y, y, tak, jadam w jednym y, y, ze sklepów.
W jednym ze sklepów. <laughs> Bitterbollar z kolei mają Holendrzy, my wiadomo mielone, a tutaj będziemy robić kuftę, izraelskie kuftę.
Aha.
Zaczynamy dość nietypowo od tego, żeby...
Co to jest?
To jest proszek, kochanie, do pieczenia. On y, zmiękczy mięso. To jest taki trik, że mielone, żeby nie wyszły suche, takie wiesz, zbite i zwarte, to rozpuszczamy w odrobinie wody proszek do pieczenia.
I to zawsze robisz?
W tym przypadku to robię.
Aha.
Teraz się bierzesz do roboty, koniec już tego leniuchowania.
Y
Najpierw po, po, poszatkujesz, moja droga, cebulę, jeśli można. Tak?
no i tego się boję, wie, wiesz co, bo ja nie umiem tak jak, wiesz, tak, takie piękne, nie tym, tym?
Damy radę? Damy radę. To lepiej nie tym nożem, to lepiej nie tym nożem. To tak.
Dobra.
To ty sobie kroisz, a ja teraz się, sobie będę się relaksować.
Dobra.
I, i, i niech mi pani powie, pani Grażyno, co tam u pani słychać ostatnio?
Tak.
Bo ja słyszałam, że same plusy.
Y, tak, same plusy. Ja jestem od jakiegoś czasu producentką teatralną i wiesz, uprawiam teatr z misją, uważaj. Zawsze przy okazji naszych przedstawień, które są przedstawieniami komediowymi, poruszamy, wiesz, językiem komediowym różne y, ważne, poważne.
Rzeczy bardzo poważne.
I tym razem y, robimy same plusy i opowiadamy o samotności.
I co tym razem?
I naszą bohaterką jest, którą gra Gabrysia Muskała, cudowna aktorka, jest czterdziestoletnia dziewczyna, która się orientuje, wiesz, że nie ma nie dość, że męża, to faceta też nie ma, nie ma dzieci i że to jest hello, już ostatni dzwonek, żeby jakoś się zorganizować w tym y, życiu osobistym.
Mhm. A życie gdzieś tam...
A pracuje w korporacji oczywiście i to korpo, wszystkie jej przyjaciółki, szef, wszyscy są samotni.
Czy przy okazji będzie też kampania społeczna? Bo ty zwykle właśnie temu takim spektaklom towarzyszą też kampanie społeczne, żeby problem nagłośnić, tak?
Tak, tak jest. Kampania się będzie nazywała On Life i właśnie opowiada o tym, że jesteśmy odpowiedzialni za samotność tych ludzi, których mamy obok siebie, wiesz, za samotność partnera, za samotność dziecka, któremu włączamy bajkę zamiast się z nim pobawić.
Tak.
Apelujemy, żeby wrócić do prawdziwego życia, prawdziwych relacji.
Na razie wróćmy do prawdziwego gotowania.
Słuchaj, e, e, ale pochwalisz mnie?
Krew się nie polała, cebula proszę, idealnie poszatkowana. Bardzo Cię chwalę.
Pięknie. Do...
Mięso ląduje tutaj z tym proszkiem do prania.
Aha. Do prania.
Ale to zostanie, nie wycinajcie tego.
To byśmy...
Z tym proszkiem do prania, jasne, powiedziała Haneczka. Z tym proszkiem do pieczenia. I najpierw sobie trochę tutaj, ach. Ja zawsze rękoma mieszam, zawsze. To jest zupełnie co innego. Wrzucamy cebulę, tak jest.
Wszystko? Całą?
A lubimy cebulę, czy nie lubimy?
Całą jedną? Lubimy oczywiście.
No to jak lubimy, to dajemy. To jest ścieracz czosnek.
Dobra.
Tutaj mamy mm, ziele angielskie, które w Polsce nie jest dostępne w sklepach w takiej wersji sproszkowanej, tylko w kuleczkach, prawda?
Tak, w kulkach. Mhm.
A my tutaj potrzebujemy przyprawy sproszkowanej, dlatego to już wcześniej wstałam o świcie i tłukłam.
Okej. Ale
Tutaj mamy, ciekawa jestem, czy wiesz?
bardzo ładnie pachnie, ale nie mam pojęcia, co to jest.
To jest ga- gałka muszkatołowa.
A.
Tutaj to już wiesz, że mamy kumin, łyżeczka kuminu, kolendra w proszku.
Tak.
Papryka czerwona, ale nie ostra, bo moje źródła donoszą mi, że ty nie za bardzo z chili.
Aha.
I tak.
Słuchaj, czy, czy ja mam y, zielone też?
Zielone też. I ta ostatnia łyżeczka to był, słuchajcie, cynamon.
Cynamon. Że nie do słodkiego?
Tak, słuchaj, na bogato. Nie, właśnie nie.
Cynamon?
Łyżeczka soli. Pieprz oczywiście, bo pieprz musi być wszędzie. I listki natki. Ja w takim razie w międzyczasie posiekam listki mięty.
A co to jest mięta?
To jest mięta, tak.
Czy tutaj?
Są w kuchni, tak, tutaj wszystko ląduje.
Mm? Mm? Czy jeszcze?
I mieszamy. Orzeszki pini, moja droga, mamy, które trzeba najpierw delikatnie uprażyć na patelni.
Dobra.
A zapomniałabym dodać ziele angielskie. <laughs>
Pięknie oddają zapach.
Pięknie pachną, dokładnie. Uwalniają się te wszystkie olejki cudne, eteryczne.
Aha. Ale musimy chyba teraz właśnie ostudzić.
Zrzucę, musimy je tak troszeczkę ostudzić i przy okazji posiekać. No dobrze, ale jaka jest recepta na tą, na tą naszą samotność? Jak wiedząc, że obok nas mieszka na przykład taka czterdziestolatka, o której przed chwilą mówiłaś, o której będzie traktować ta wasza sztuka.
Mhm. Mhm.
Jak można jej pomóc?
No, pogadać, zaprosić do wspólnego gotowania. U mnie na przykład w bloku mieszka starsza pani, której syn kupił przepiękne mieszkanie, a ona tak naprawdę całe dnie spędza albo w sklepie, albo y, siedząc ochroniarzowi, czytając y, najnowszą prasę, ponieważ no, się czuje mega samotnie. Kiedyś mój y, sąsiad mówi, ale nie ma pani naprawdę nic do roboty? A ta, słuchaj, takie łzy w oczach, tak jak grochy. I kurczę, i wiesz, i wtedy się orientujesz, że to jest no, jakiś no, mega problem.
Dobrze, widzę, że orzeszki już pokrojone. Dodajemy je do mięsa. Teraz odstawiamy to do lodówki, żeby to mięso się schłodziło i w międzyczasie będziemy sobie dalej gotować.
Naprawdę? Czyli żeby się przegryzło.
Tak.
Dobra.
W dużej misce wymieszaj wodę z proszkiem do pieczenia. Dodaj do miski mielone mięso i wymieszaj. Następnie dodaj drobno posiekaną cebulę, przyprawy, posiekaną pietruszkę i miętę. Mieszaj i urabiaj mięso rękoma. Na rozgrzanej suchej patelni upraż orzeszki pini. Powinny być gotowe w dwie trzy minuty. Pamiętaj, żeby cały czas poruszać patelnią i wyjąć z niej orzeszki, jak tylko się zarumienią. Poszatkuj grubo orzeszki nożem i przełóż połowę do miski, w której będziesz mieszać mięso na kotlety. Pozostałe orzeszki odstaw na później. Wyrób jeszcze raz mięso, aby wszystkie smaki dobrze się połączyły i odstaw do lodówki na około trzydzieści minut. Wyjmij z lodówki mięso, formuj z niego podłużne kiełbaski lub kulki. Rozgrzej patelnię grillową, dodaj niewielką ilość oliwy i smaż kofty.
Dobrze, mięso nam się maceruje, a my przechodzimy do kolejnego punktu programu, którym jest, uwaga, kuskus. I to jest danie, które ja uwielbiam, ponieważ ono znowu robi się praktycznie samo.
Aha, a co to jest ta żółta woda tutaj?
Ta żółta woda, <laughs> kochanie, ta żółta woda to jest bulion, bo używamy kuskusu instant.
A.
Będzie nam potrzebnych dwieście pięćdziesiąt gram tego wynalazku. Odważone. Kuskus ląduje w misce. I teraz proszę Pani, proszę wykonywać starannie moje polecenia.
Kumin.
Kumin, pół łyżeczki, nie przesadzajmy, zwłaszcza że mamy kumin również w koftach.
Pół, dobra.
Wie Pani, co to jest, proszę Pani?
Yy, kary.
Nie, proszę Pani, to nie jest curry.
Nie.
Kurkuma, kurkuma.
Kurkuma.
Kurkumy damy więcej, bo ona ma piękny kolor, może być łyżeczka.
Tyle? Jeszcze?
To jest y, czosnek w proszku. Łyżeczkę poproszę. I na koniec jeszcze papryka, nieostra. Popieprzymy sobie. Pieprz może być?
Tak, bardzo.
Dobrze. Wymieszamy sobie to wszystko. I suszona żurawina.
Żurawina?
Tak, i ona pięknie spęcznieje.
I co? I ten bulion?
Mieszamy. I ten żółty płyn, proszę Pani, jakby Pani tutaj wlała, to będzie idealnie.
Cały?
<laughs> Cały. To jest odmierzone mniej więcej czterysta mililitrów żółtego płynu.
Dobra. Aha.
Przykrywamy. Babcinym sposobem jeszcze owijamy ściereczką, żeby ciepło i to się samo robi.
I to się samo zrobi?
A my w tym czasie sobie gadamy, albo nie wiem, idziemy do fryzjera, albo się relaksujemy.
Co ty mówisz?
Kuskus sam się robi, ale my musimy niestety mu troszeczkę pomóc, żeby go jeszcze fajnie wykończyć, żeby dodać mu jeszcze charakteru i aromatu, więc poproszę Ciebie o posiekanie natki.
Mhm. Mhm. Czyli co?
Ja się zajmę może kolendrą, bez y, łodyżek.
Dobrze. Tak jest.
To, to są same plusy pracować ze swoim partnerem, bo oczywiście autorem scenariusza jest Cezary Harasimowicz.
Jest Cezary Harasimowicz.
Siłą rzeczy chyba przenosicie pracę do domu.
No tak, no wiesz, no on, on pracuje w, w domu, pisze w domu i no nagadujemy się, tak, tak, w domu. Ale, ale nie, ale sobie nie wchodzimy w paradę, wiesz, ani on nie, nie komentuje y, jakby moich y, poczynań, ewentualnie na sam koniec.
A powiedz mi, słuchaj,
Ani ja nie komentuję tego, znaczy nie mówię, nie, nie radzi się mnie, mhm. wiesz, czy, czy ma tak napisać, czy ma tak. Po prostu siada i pisze. Ja nie wiem, jak on to robi. Po prostu to jest, to jest niesamowite dla mnie.
ile lat już ze sobą jesteście?
siedemnaście? Ojej. Długo, no.
To jaka jest recepta na, na to, żeby przetrwać ze sobą tyle lat?
Tyle lat ze sobą <laughs> wytrzymać. Lubić się, wiesz, no przyjaźnić się, to jest dla mnie to jest sukces, no tak jest.
No to jest podstawa. To jest podstawa każdego związku tak naprawdę.
Co miało zostać posiekane, zostało posiekane, więc teraz sprawdzamy kuskus. Kuskus trzeba teraz tak delikatnie popieścić, delikatnie widelcem, żeby był bardziej sexy.
Żeby był bardziej sexy, tak.
No i wrzucamy, co tam nam fabryka dała.
Wrzucamy, czyli kolendra, pietruszka i migdały.
Oliwa na koniec wjeżdża.
Aha.
Sok z cytryny tutaj będzie za, za bardzo dominujący, natomiast skórka starta z cytryny będzie idealna, będzie taki dyskretny, cytrusowy posmak.
Aha. Co ty mówisz?
I proszę, nasz juror próbuje i akceptuje, bądź nie.
No. I stryjenka próbuje. Mhm, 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 mhm.
Mhm. Mhm.
Bardzo.
W garnku lub żaroodpornej misce połącz wszystkie suche przyprawy oraz żurawinę. Doprowadź do wrzenia bulion, zalej nim kuskus. Przykryj i odstaw na około pięć minut. Posiekaj drobno natkę oraz miętę. Migdały pokrój na dość spore kawałki, żeby miło zgrzytały między zębami. Zachowaj kilka do ozdoby. Sprawdź, czy kuskus już doszedł. Powinien być miękki i puszysty. Skrop stróżkami oliwy z oliwek, dodaj startą skórkę z cytryny, natkę, miętę oraz migdały. Wymieszaj całość, odstaw na kilka minut i jeszcze raz zamieszaj ruchami od dołu do góry. Podawaj z ćwiartkami cytryny i całymi migdałami. No to kochana, jesteśmy już prawie, prawie w domu. E, teraz będziemy formować nasze kotlety mielone. Ja sobie tutaj wleję trochę wody, żeby zwilżyć ręce, żeby mi się nie przyklejały do mięsa.
Aha.
I teraz odrobinkę oliwy, jakbyś mogła. Dobrze, to teraz ty pilnujesz tej patelni.
Dobrze. Nie, jeszcze nie, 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 nie.
Jeszcze nie. A ja za chwilę, kiedy ty będziesz smażyć kotlety, yy, zrobię tę zapowiedzianą wcześniej błyskawiczną i super pyszną sałatkę, tylko najpierw muszę pójść umyć ręce.
Dobrze.
No jak? Rozgrzało się w tak zwanym międzyczasie?
Tak?
Jest? Ma- mamy to?
Rozgrzało się. A teraz powiedz mi, czy ja mam w tym kierunku, prawda?
Mamy.
Układać, żeby te żeberka...
Tak.
Tak? A, widzisz, troszkę jednak inteligencja wrodzona czasem działa.
Brawo! A widzisz? <laughs> A jednak.
<laughs>
<laughs> A ja w tak zwanym międzyczasie zajmę się sałatą. Mamy tutaj pomidory bawole, które się świetnie nadają, ponieważ nie są specjalnie wodniste, nie mają zbyt dużo gniazd nasiennych, więc nie, nie będzie nam wszystko pływać.
Okej.
Będą tutaj też ogórki, będzie cebula, a i później troszkę natki.
Słuchaj, ty to jesteś taka wrodzo- urodzona działaczka społeczna, bo tyle tych kampanii e, prowadzisz, firmujesz własnym nazwiskiem, twarzą, e, między innymi walczysz ze smogiem i wygrywasz, przynajmniej na razie, ze Skarbem Państwa, bo wygrałaś proces o czyste, a raczej o brudne powietrze.
No wiesz, jak to jest. No tak, tak. By, była, była niezła afera rzeczywiście.
Wygrałaś w pierwszej instancji, otworzyłaś puszkę Pandory, bo ostatnio wygrał między innymi też Jerzy Stuhr, tak?
Słuchaj, tak. Rzeczywiście Jerzy Stuhr i Mariusz Szczygieł też, też przyłączyli się do tej akcji, też są ambasadorami. Ale tak naprawdę wiesz, no chodzi o to, żeby ludzie tak zwani normalni przyłączali się i do pozwu zbiorowego. Wiesz, żeby stworzyć naprawdę realną siłę, bo to, że my tam sobie, wiesz, no coś tam pod, pod, podskakujemy, no to nikt nas może nie traktować poważnie. Natomiast rzeczywiście ta wygrana kolejnych panów świadczy o tym, że to nie jest przypadek, że mamy prawo do oddychania czystym powietrzem. Uważam, że działania pa- państwa są w ogóle jakieś pozorne, żeby nie powiedzieć wprost, że żadne.
Ja słuchaj, tutaj nie wiem, czy widzisz, łyżeczką pozbawiam się znowu też gniazd nasiennych ogórków, żeby ta sałata nie była zbyt wodnista. I to jest...
Ale marnotrawstwo, wiesz.
Ale to zawsze, wiesz, wiesz co, co z tym można zrobić?
Zjeść.
Maseczkę pod oczy.
A, aha, super.
Ha! Cudowną maseczkę pod oczy. Ewentualnie ja też te gniazda nasienne dodaję, słuchaj, zobacz, proszę, mówisz, masz, do wody.
Do wody i pyszna woda ogórkowa.
I to jest tak dobra woda ogórkowa.
Cudownie.
Ja bym jeszcze tutaj, słuchaj, kilka kropel cytryny dała.
Dobrze. Może, żeby się nie przypaliło.
Próbujemy.
Dziękuję.
<laughs> Łap, łap, łapczywie podeszłaś do tematu.
Zapląfiłam się troszeczkę, ale... Mm. Ale jest dobre.
<laughs> Ale dobra, ale dobre.
Mm, dobre.
I no waste. Dobra, składniki na sałatkę częściowo mamy. Za chwilę jeszcze dokroję trochę cebuli. Dorzucę jeszcze ogórka. Oliwki. Dobra, to ja już w takim razie Cię odciążę i posiekam trochę natki.
Powiedz mi, co ty y, tutaj jeszcze raz, bo ja się zgubiłam, co ty tam dodałaś?
Ty się wcale nie zgubiłaś, ty sobie świetnie radzisz. Ja tutaj dodałam pomidory, ogórki, e, które, z których wykonałam też przepyszną taką...
Aha. Tak. Napój ogórkowy.
Ufaflunisz się czy nie? Nie.
Mm, mm, mm.
A, <laughs> tym razem dobrze poszło.
E, natka, twoja cebulka, oliwki.
Aha. Oliwki. Ach, cebulka, kurczę.
Ojej, kochana, ale jaki progres, zobacz.
O mały włos.
Tak po połowę tego damy chyba, wiesz, bo już się...
Widzisz, jaka drobno posiekana.
O, już, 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 tak.
Tyle, dobra.
Oliwa mm, i sok z cytryny. I, I to jest piękno też kuchni Bliskiego Wschodu. To jest tak naprawdę kuchnia bardzo prosta, ale polegająca na doskonałych składnikach. Pomidory, które, które kupujemy w warzywniaku, tak, a nie w jakiejś sieciówce, które pachną, ogórki, które pachną. Więc jak masz tak dobry produkt, to naprawdę nie musisz robić kuchni molekularnej, tylko wystarczy coś tak prostego i szybkiego, co zrobiłyśmy dziś. Z pomidorów i ogórków usuń gniazda nasienne. Pokrój je w kostkę, przełóż do miski. Dodaj drobno posiekaną cebulę, posiekane listki natki. Przełóż do miski wraz z oliwkami. Przed samym podaniem podlej oliwą i sokiem z cytryny, posól i popieprz do smaku. No i zobacz, co myśmy tutaj zmajstrowały wespół zespół. Czy jesteśmy dumne?
I teraz ten artystyczny moment przychodzi, żeby zepsuć tę kompozycję, a stworzyć inną.
Tak. A, i jeszcze tutaj dla wyjaśnienia. Zobacz, jakim fantastycznym jakby tworzywem jest hummus, bo tak, z jednej strony możemy sobie go posypać pestkami granatu, tutaj nawet dorzucimy trochę.
Mhm.
Tutaj mamy prażone orzeszki pini, tu przyostrzyłyśmy, pamiętasz, ostrą paprykę, posypałyśmy sumakiem, ale możemy sobie też ten hummus zmiksować na przykład z suszonymi pomidorami albo z burakiem, także możesz zrobić sto tysięcy, jak Ci tylko wyobraźnia podpowiada, w wersji humusu.
Tak. Aha.
To są chlebki, słuchaj, wyjęte przed chwilą z piekarnika, gdzie się troszeczkę grzały.
Dobra, to ja tak zrobię. Aha.
I teraz tak, możesz sobie albo na przykład posmarować e, ten chleb humusem, na to dać mm, e, kotleciki i jeszcze posypać zio- ziołami i nawet wrzucić do tego trochę tej sałatki, zrolować wszystko.
Mhm. Dobrze.
No, a ja sobie z kolei chlebki trochę poszarpię, będę sobie maczać w kolejnych humusach.
To ja nie materacyk, tylko o, zrobię sobie tak.
No i co? Dumne jesteśmy? Duma?
Ale bardzo. Tylko teraz mi powiedz, yy, do, do łapy, czy, czy tak?
Do łapy.
Do łapy.
Do łapy, oczywiście, że tak.
Dobra, próbujemy.
Street foodowo.
Mm. Mm. Jezu, ten humus to po prostu
Będziesz sama kręcić?
nadaje, będę, nadaje w ogóle całej potrawie niesamowitego smaku.
Mhm. Słuchaj, Grażyna, jak już sobie tak razem pogotowałyśmy, to chciałam Ci jeszcze na koniec coś powiedzieć. Pamiętam, jak miałam dwadzieścia dziewięć lat mm, i non-stop mnie ludzie pytali w wywiadach, różni dziennikarze, Pani Hanno, a co to będzie za rok, bo Pani już jest u progu takiego poważnego wieku.
Mhm. Mhm.
Ja sobie myślę, trzydzieści lat, poważny wiek, Jezus, o czym oni do mnie mówią? I pojechałam, słuchaj, zrobić wywiad z Sharon Stone, jaką, i zobaczyłam, ona miała wtedy czterdzieści jeden lat chyba, tak, czterdzieści jeden lat.
Mhm.
I zobaczyłam tak przepiękną kobietę, z taką, wiesz, o, widać ym, Dojrzałą pewnością siebie, którą, która jest ci dana dopiero wtedy, kiedy przekroczysz jednak pewien wiek. I sobie pomyślałam, Boże, jeżeli tak wyglądają czterdziestolatki, to ja chcę mieć czterdzieści lat teraz. A teraz ci powiem tak. I patrzę na ciebie i ja chcę mieć, i mogę to powiedzieć, ja chcę mieć sześćdziesiąt lat.
Mm.
I to zaraz.
Jesteśmy z Sharon rówieśniczkami. Uważasz? Widziałaś, jak ona teraz wygląda?
Ale ja widzę, jak ty teraz wyglądasz, kochanie.
Cudownie.
Ja widzę, jak ty teraz wyglądasz.
To y, za Sharon Stone i za nas.
I za nas. I za dojrzałą kobiecość. I każdą kobiecość.